Spa w domowym zaciszu? Teraz to możliwe. Zakład Przyrodoleczniczy Latoszyn Zdrój wychodzi z kolejną ofertą. Seria unikatowych kosmetyków do pielęgnacji ciała o przyjemnym, delikatnym zapachu to propozycja dla każdego. Wszystkie produkty zawierają wodę siarczkową z ujęcia w Latoszynie.
Uruchomiliśmy linię kosmetyczną dla 7 wyrobów na bazie wód siarczkowych, jak i również będzie uruchomiona druga studnia o większej zawartości siarczki, a więc podobne do zawartości solcu. Tu będzie zwiększona o 30% do tej, co obecnie jest. O zwiększonej zawartości siarczki będzie właśnie ta woda tutaj w basenie. Natomiast ta z pierwszej studni, z obecnej, będzie jako woda pitna zdrojowa. Tak tylko przyjeżdżać po prostu do Latoszyna i tutaj mamy raj i przyszłość i zdrowie.
Latoszyn Zdrój pod swoją marką, swoim brandem ma już kosmetyki zdrowotne. Wszystkie kosmetyki, w tym momencie jest to 7 produktów, oferowane są dla klientów zarówno tutaj w ośrodku na miejscu do zakupu, do nabycia, jak i przez stronę internetową www.latoszynzdrój.com, gdzie jest sklep internetowy. Można również zamówić wysyłkę, dostawę tych kosmetyków dla siebie drogą internetową. Jest to 7 produktów, wszystkie zawierają wodę siarczkową z Latoszyna Zdroju. Produkuje dla nas firma BioLife Cosmetic z siedzibą w Krynicy, która produkuje już dla kilku uzdrowisk w Polsce również swoje produkty oferuje.
Kosmetyki dobre z natury to seria 7 produktów: balsam do ciała, krem do rąk, krem do twarzy, sól do kąpieli, żel pielęgnująco-rozgrzewający, peeling do ciała, a także żel pod prysznic. To jednak nie wszystko, w planach są już następne. Będą to ekologiczne mydełka, krem do stóp i olejek do masażu. Linia kosmetyków to kolejny pomysł gminy Dębica na promocję tego wyjątkowego, uzdrowiskowego miejsca, jakim jest Latoszyn Zdrój.